Proszę Państwa, w imieniu własnym i mieszkańców, myślę, że mieszkańcy też są wyrazicielami tych słów, które za chwilę powiem. Chciałbym podziękować przede wszystkim burmistrzowi Rady Miejskiej, bo tutaj się rodziły pomysły i znane były potrzeby naszej tutaj ulicy i, i tej części Rogoźna. Również pozostałym tutaj już wymienionym podmiotom, czyli tutaj i osobom, czyli panu wojewodzie, wojewodzie panom e, parlamentarzystom obecnym i nieobecnym. Oprócz tego również chciałbym podziękować również panu projektantowi, ponieważ też takie głosy w czasie budowy i przebudowy tej ulicy pojawiały się, że może no nie będzie powiedzmy ten yy, schemat, jaki dzisiaj tutaj tej ulicy jest i ten wygląd będzie tak atrakcyjny, jak to dzisiaj wygląda. Dzisiaj są głosy w mieście, również tutaj i nie tylko z naszej ulicy, ale i z innej części miasta, że to jest jedna z najładniejszych ulic, jaka powstały w Rogoźnie. Dlatego, dlatego, dlatego jest to tutaj dla nas pokrzepiające i my tutaj się czujemy w tej chwili jak gdyby bardziej ucywilizowani. Tutaj, no bo mieszkamy w takich warunkach, ja, na jakie czekaliśmy bardzo długo. No, ja jestem mieszkańcem od niedawna, no ale pozostali mieszkańcy czekali tu bardzo długo i doczekaliśmy się takiej sytuacji, jaka obecna w tej chwili jest. Także bym chciał jeszcze raz wszystkim tutaj podziękować i jeszcze raz powtarzam panu burmistrzowi, całej Radzie Miejskiej i wszystkim osobom i, i, i z Urzędu Gminy i wszystkim pozostałym i zewnętrznym, którzy się przyczyniły do powstania tej pięknej inwestycji. Dziękuję bardzo.